Dzień dobry, nazywam się Monika Richardson, a moją gościnią dzisiaj jest AnnaMariaPrusińska, psychoterapeutka relacyjna.
Dzień dobry, bardzo się cieszę, Moniko, że mogę dziś być tutaj z Tobą, że przyjechałam do Was z Londynu.
O, bardzo fajnie. To o Londynie i o Wielkiej Brytanii również porozmawiamy w tym kontekście. To jest The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.
No, wiesz na pewno, Aniu, że Anglia jest bliska mojemu sercu. Moja córka tam studiuje w tej chwili, w Londynie zresztą.
Tak.
No a twoje początki w UK, twoje początki w Wielkiej Brytanii, kiedy to było? Jak to się wszystko zaczęło dla ciebie?
To było 10 lat temu. Pojechałam tam w 2014 roku. Tuż przed tymi zmianami związanymi z Brexitem jeszcze się zdążyłam <laughs> tam.
Załapać na Unię Europejską.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Bo teraz to troszeczkę już inaczej wygląda.
Tak.
I początki były bardzo trudne, muszę przyznać. Moje życie zmieniło się kompletnie o 180 stopni. To był taki skok na głęboką wodę.
Mhm. Wyjechałaś sama?
Wyjechałam z moim poprzednim partnerem, z którym byłam bardzo długo. I szczerze mówiąc, my wiedzieliśmy, że się pewnie rozstaniemy, jak tam pojedziemy. To był taki ostateczny test naszego związku.
Mhm.
I w zasadzie to bardzo szybko wszystko się potoczyło, bo tutaj, jak jest się w Polsce, ma się taką ochronę, taką psychologiczną ochronę całej rodziny, całej kultury, całego państwa, tak?
Hmm. Mhm. Bo funkcjonujemy w jakimś rodzie, prawda, w jakimś środowisku i rzeczy mają się lepiej albo gorzej, ale jakoś to idzie. Dopiero zmiana wywołuje ten kryzys.
To prawda.
W relacjach również.
To był dla mnie ogromny szok. Nie spodziewałam się, bo jest to państwo europejskie, ale szok kulturowy również nastąpił.
Mhm.
Zwłaszcza, że mówiłam, tak.
Mówiłaś po angielsku. Mhm.
Natomiast wiesz, samo przyjechanie do Londynu, gdzie wychodzisz na targ, czy wchodzisz do autobusu i na każdym siedzeniu siedzi osoba z innego kraju, tak, z innej kultury.
Dla Polaka jeszcze wtedy kraju bardzo homogenicznego to był trochę szok, prawda?
Tak, był to ogromny szok. Jakby czułam całym ciałem jakby i umysłem, jak ja się do tego muszę dostosować i otworzyć, w ogóle jak bardzo zmienić.
Mhm.
Zwłaszcza, że jednak mimo wszystko mam wrażenie, że w Polsce jesteśmy takim narodem jednak dość oceniającym, dość wprost, tak bezpośrednio mówiącym, co my myślimy o drugim człowieku.
Mhm. Nawet jeśli ta osoba wcale sobie nie życzy tej naszej opinii.
Tak.
To prawda.
<laughs>
Anglicy są trochę inni pod tym względem również, prawda?
Tak, i tu też można oczywiście dyskutować nad tym, co jest lepsze, natomiast mam wrażenie, że jednak to jest bardzo raniące wielokrotnie, zwłaszcza jeżeli to się wypowiada w taki sposób przykry dla drugiej osoby, ocenia się w kontekście słabości tej osoby.
Co lepsze. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakby No, to było dla mnie ciekawe doświadczenie, żeby otworzyć na tą taką sympatię, na tą inność, na te różne kultury.
Mhm.
No, sama się nie spodziewałam w życiu, że będę miała ostatecznie partnera, który jest ciemnoskóry.
Ha, gratuluję ci serdecznie.
<laughs> I będę miała z nim dziecko. <laughs> Tak.
Naprawdę? O, jak cudnie. Ile ma twoje dziecko lat?
Mój synek ma 6 lat w tej chwili, jest uroczy, fantastyczny, wszyscy go kochają.
Mhm. Musi być śliczny. Super.
Oczywiście też przyjeżdżam bardzo często do Polski, do babci.
Mhm.
Także pozdrawiam serdecznie całą moją rodzinę.
I jak synek ma na imię?
Ściskam Malakaj.
Malakaj.
Tak, to jest <laughs> tak, to jest imię biblijne.
Pozdrawiamy cię, Malakaj.
To uzgodniliśmy z tatą, że on wybierze imię, jeżeli to będzie chłopiec, ja jeżeli będzie to dziewczynka.
Mhm. No i padło, że mąż wybrał.
Więc
Jak już wybrał, to miałaś takie, no Malakaj, no jak ja to wytłumaczę babci?
tak. No właśnie, okazuje się, że no, to nie jest mój mąż. Ja nigdy nie wyszłam za mąż, jakoś akurat do tego mi się nie spieszyło, właśnie ze względu na różnego rodzaju trudności relacyjne, jakie sama miałam i z których ja musiałam w ogóle wyjść po tym skoku na głęboką wodę w Wielkiej Brytanii.
Mhm. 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 Mhm.
Tak? Czy jakby ten skok właśnie, to co zaczęłyśmy rozmawiać, spowodował, że musiałam otworzyć swój umysł na zupełnie inne życie, na zupełnie inne spojrzenie na siebie samą, drugiego człowieka, wyjść z różnego rodzaju zranień narcystycznych, tak, które polegają przeważnie na tym, że albo jest się w poczuciu wstydu, albo w poczuciu pychy w jakimś sensie.
Mhm. Mhm. Albo jakieś gigantyczne poczucie wyższości, albo totalny brak wysokiej samooceny, czyli raczej właśnie takie przekonanie, że jestem nikim.
Albo się jest w dwóch. W Polsce to jest tak.
Na którymś polu.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I jest to takie wahanie wahadła w jedną oraz drugą stronę. To są głębokie zranienia narcystyczne wynikające właśnie zazwyczaj z naszego dzieciństwa, z jakiegoś trudnego domu. Czy tak.
Ale mówisz o tym otwarcie, czyli rozumiem, że da się z tego wyjść.
Niektórzy twierdzą, że nie.
Okej.
W literaturze bardzo często terapeutycznej czy psychologicznej mówi się, że z narcyzmu nie można wyjść, tak? Że z zranień narcystycznych nie można.
Mhm.
Natomiast ja sama pracując i ze sobą, i z osobami w terapiach widzę, że po prostu to jest kwestia tak naprawdę chęci i pewnego rodzaju decyzji.
Mhm.
Jeżeli ktoś podejmie decyzję, to nawet jeżeli przychodzą do nas trudne myśli, czy jeżeli je rozpoznajemy, tak,
Czy jakieś schematyczne zachowania, że normalnie w takiej sytuacji zachowałabym się tak i tak, ale mam wybór.
tak, tak, dokładnie.
Jednak zawsze mam wybór.
I zawsze jest ten wybór i ja uwielbiam właśnie tutaj takie poczucie właśnie sensu, jakie daje ten wybór, jakiegoś celu właśnie, misji w życiu, gdzie jest to na przykład świetnie przedstawione w takim podejściu egzystencjalnym, w podejściu przykładowo Że nawet w najgorszych sytuacjach możemy dokonać takiego wyboru, nawet poświęcić swoje życie dla drugiej osoby, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Co widać było na przestrzeni w historii, co ludzie robili dla innych osób, tak? Nawet na przykład w obozach koncentracyjnych, tak? Czy w innych trudnych sytuacjach, czy wojennych, czy tak jak w historii Polski, ilu ludzi poświęciło swoje życie po to, żebyśmy my teraz mieli wolny kraj, tak?
Mhm. To jest bardzo ciekawe, co mówisz. No, pewnie nie do końca o tym będziemy rozmawiały, ale przyszedł mi do głowy ten tekst Wiktora Frankla, więźnia obozów koncentracyjnych, który umiał szczęście, spokój, taki pokój w duszy odnaleźć w najtrudniejszej możliwej sytuacji bycia więźniem obozu koncentracyjnego. I to też daje taką nadzieję, prawda, że my pochodzący z różnych rodzin, bardzo często bardzo zranionych rodzin, bardzo często rodzin dysfunkcyjnych czy wręcz patologicznych, możemy to swoje życie napisać inaczej. Nie musimy być ofiarami i nie musimy wyżywać się na innych.
To prawda.
Chociaż może nam się wydawać, że nie możemy tego przeskoczyć, prawda? No dobrze, czy ty pracowałaś jako psychoterapeutka jeszcze przed wyjazdem do Londynu, czy dopiero tam odnalazłaś tę swoją życiową misję?
Dopiero tam.
Mhm.
Także sama najpierw trafiłam na swoją terapię bardzo szybko. Oczywiście to pojawienie się w miejscu, gdzie nie miałam żadnej ochrony, spowodowało, że wypłynęły na wierzch wszystkie moje trudności emocjonalne i przyszło zrozumienie i zdefiniowanie właśnie, z czym ja się w ogóle zmagam, jakie mam problemy relacyjne, że mam w ogóle problemy relacyjne.
Mhm.
Poszłam sama na swoją pierwszą grupę terapeutyczną, a potem już w przeciągu następnych 2 lat zdecydowałam, że jednak będę pomagała innym osobom, tak.
Będziesz pomagała. I jak gdyby nastawiłaś się na pomoc Polakom w Wielkiej Brytanii.
Tak.
W języku polskim prowadzisz terapię. Co to za grupa Polacy w Wielkiej Brytanii? Czy oni dbają o siebie, mówiąc najprościej?
A to różnie bywa.
Mhm.
Bardzo często jednak nadal panuje takie przeświadczenie, że niekoniecznie muszę iść do terapeuty. Niekoniecznie powinienem w ogóle próbować naprawiać na przykład moją relację, że lepiej nic z tym nie robić, albo żeby się rozstać.
Bo ciężko pracuję, bo nie mam czasu, bo muszę zarabiać na siebie i swoją rodzinę.
Tak, to też jest jeden z pretekstów, żeby nie zacząć żadnej zmiany.
Mhm.
Tak. Natomiast też jeżeli chodzi o ten zakres, w którym pracuję, czyli małżeństwa, pary, bardzo często ludzie teraz idą tak po najmniejszej linii oporu jednak i się rozstają.
Jak jest źle, to się rozstajemy.
Po prostu się rozstają. Te decyzje są dość szybkie, bez zastanowienia zazwyczaj.
Mhm.
I teraz mało kto tak naprawdę próbuje ratować swoje małżeństwa, swoje relacje, nawet długoletnie.
Ale czy ty uważasz, że ten aspekt ekonomiczny nie ma żadnego znaczenia? No, niewątpliwie Polacy są grupą mającą bardziej pod górkę w Wielkiej Brytanii niż rodowici Brytyjczycy, prawda?
Mm.
No z jednej strony tak, natomiast wiesz, jeżeli się otworzysz na to, żeby w ogóle współpracować z Polakami, to to jest naprawdę ogromna, wielka rodzina. Wiesz, ja to zauważyłam właśnie, jak ja się sama otworzyłam.
Mhm.
Miałam takie różne fazy dochodzenia do tej swojej polskości za granicą. Najpierw nie chciałam w ogóle, tak, odsunęłam się w jakiś sposób, nie chciałam mieć nic wspólnego, czułam się zraniona, zwłaszcza w tej pierwszej fazie właśnie, jak doświadczyłam różnych przykrych sytuacji, nawet ze strony Polaków właśnie, gdzie no nie było łatwo na początku.
Mhm. Mhm.
Natomiast później właśnie powoli się otwierałam i wychodziłam na spotkania różnego rodzaju, na networkingi, czyli zaczynałam budować właśnie relacje z ludźmi, otwierać się na to, próbować jakby dawać jakąś część zaufania, że jednak można, tak, że my jednak się też wspieramy nawzajem.
Mhm.
I oczywiście są różni ludzie, różnych ludzi możemy spotkać, ale jednak my tam stanowimy jakąś pewnego rodzaju dość dużą siłę, tak? W tej chwili chyba jest, nie wiem, z 700 tysięcy, 600 tysięcy jeszcze Polaków w całym UK i faktycznie trzymamy się razem, robimy różnego rodzaju eventy, warsztaty, spotkania i szukamy siebie nawzajem.
Mhm. Mhm. No właśnie, szukamy siebie nawzajem i pewnie też Polacy w Londynie czy w ogóle w Wielkiej Brytanii szukają pomocy w swoich związkach. To są często, najczęściej chyba związki z innymi Polakami, prawda?
Tak.
Bo my, owszem, mieszamy się rasowo, narodowościowo, etnicznie, jakkolwiek, ale chyba nie jesteśmy do tego tacy szybcy, prawda?
Tak.
Jest to dla nas konieczność przeskoczenia również pewnej bariery, uprzedzenia, wychowania, et cetera. Czyli rozumiem, że ty pomagasz raczej parom polsko-polskim, czy nie tylko?
Nie tylko, ponieważ również prowadzę sesje po angielsku i jest bardzo dużo par mieszanych w różnego rodzaju konfiguracjach.
Mhm. Okej.
I są też osoby, które mówią na przykład tylko po angielsku, bo okazuje się, że być może zrobię kilka sesji z parą, ale bardziej potrzebuję pomocy, troszeczkę więcej uwagi partner czy partnerka, która jest obcokrajowcem.
Mhm. Mhm.
Więc wtedy mówimy po prostu po angielsku, robimy sesję po angielsku i skupiamy się na tych trudnościach, które wynikają zazwyczaj właśnie z dzieciństwa, ponieważ pracuję w stylu psychodynamicznym, głównie zostaję na tym etapie dzieciństwa.
Mhm. Okej.
Wiesz, to jest taka matryca właśnie do całego naszego życia i to jest niewiarygodne, jak bardzo mocno potrafi na nas wpłynąć relacja z matką i ojcem, czy z tymi najbliższymi osobami, które spełniały funkcję naszych opiekunów.
Opiekunów.
Tak.
Mhm. Ile czasu trwa terapia?
Wiesz, przynajmniej kilka sesji.
Okej.
Zależy jeszcze z czym przychodzisz, tak? Bo zależy, jaki masz cel terapeutyczny. Jeżeli twoim celem jest przykładowo, dajmy na to coś takiego bardziej Bardziej, może jak to powiedzieć, utylitarnego, takiego konkretnego, bardziej biznesowego na przykład, że potrzebujesz czegoś do pracy przepracować czy do swojego biznesu, czy przykładowo potrzebujesz zrobić jakiś taki transformacyjny proces dotyczący tego, jaką masz relację z pieniędzmi.
Okej. Okej. O, ciekawe.
Na przykład.
Czyli psychoterapeutka relacyjna to nie jest koniecznie osoba, która pomaga tylko w relacji z drugim człowiekiem. Również to jest relacja do różnych zjawisk, tak?
Tak.
Na przykład pieniędzy.
Tak. Jak ja to mówię, właśnie to dzielę na takie trzy kategorie, czyli mamy relacje ze sobą samym, gdzie wpisują się relacje właśnie z różnego rodzaju naszymi przekonaniami, czy relacje właśnie na przykład czy z pieniędzmi, czy jakie mamy podejście do swojego zdrowia i tak dalej.
Okej. Mhm.
To zazwyczaj wiąże się też z pewnego rodzaju właśnie narzuconymi przez kulturę albo przez naszych rodziców wzorami, które my po prostu nieświadomie powtarzamy.
I wtedy ten człowiek przychodzi sam do ciebie, czy sama?
Często tak.
Mhm.
Często to są właśnie pojedyncze wtedy spotkania, chociaż w parze też staram się zrozumieć, jak właśnie oboje partnerów, ich zranienia z dzieciństwa, jak wpływają na ich ostateczną dynamikę.
Mhm. Dynamikę relacji.
Tak.
Mhm. Później jest ta relacja z drugą osobą, nad którą ty też jesteś w stanie pracować. A trzecia?
A trzecia to jest dla osób, które chcą właśnie spojrzeć nieco głębiej jeszcze. To jest relacja z Bogiem, relacja z siłą wyższą niż my sami.
Mhm.
I to nie polega na tym, że ja tu promuję jakąkolwiek religię czy denominację, aczkolwiek sama jestem chrześcijanką i otwarcie o tym mówię, bo to jest też moja droga życiowa, która mnie doprowadziła do tego miejsca.
Mhm. Jasne. Mhm.
Być może inne osoby, które są terapeutami z innych stron, przychodzą akurat do tego, co ja doszłam.
Mhm.
Natomiast dla mnie to była właśnie taka droga. I to jest przykładowo modlitwa, medytacja, tak, taki kontakt na głębokim poziomie z drugim człowiekiem, czyli naprawdę kogoś bardzo mocno czujesz, naprawdę kogoś bardzo mocno rozumiesz i jesteś w stanie poczuć tę osobę podczas właśnie tego procesu terapeutycznego i ta osoba czuje ciebie.
Mhm. Mhm.
Między tymi dwoma osobami zachodzi pewnego rodzaju jakiś proces, który można nazwać nawet procesem duchowym, na takiej relacyjnej głębi, gdzie następuje uzdrowienie tego zranienia emocjonalnego, które terapeuta, klient, bo to jest proces uleczenia dla obu stron tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak tylko, że ja pomagam komuś, ale tak jak mówili mi też moi superwizorzy, te osoby, które mnie uczyły, my również uczymy się od klienta.
Mhm.
My również uczymy się od naszego pacjenta i przychodzą do nas dokładnie takie osoby, jakie mają przyjść.
Mhm. Bardzo to ciekawe, co mówisz. Bardzo ci gratuluję odnalezienia swojej drogi, bo chyba jesteś Na ścieżce i na kursie. Tak mi się wydaje. AnnaMariaPrusińska. Jak Cię, Aniu, znaleźć? Jak do Ciebie dotrzeć?
Można mnie znaleźć na Facebooku, mam stronę internetową, można mnie znaleźć przez takie organizacje jak Lewisham Polish Center. Współpracuję również z organizacjami polonijnymi. Na pewno jak wpiszecie moje nazwisko, to powyskakują informacje na mój temat.
Trzymam kciuki za powodzenie Twojej misji. Bardzo Ci dziękuję za to, że przyszłaś do The Richardson Talk, a ja nazywam się Monika Richardson.
Dziękuję.
The Richardson Talk.
The Richardson Talk.
Zaprasza Monika Richardson.